Cześć! Poza nowymi iPhone'ami kupiłem też najnowszego iPada Air 2020 i dzisiaj właśnie chciałem Wam o nim opowiedzieć. Jeżeli oglądacie nasz kanał, to powinniście pamiętać, że kilka miesięcy temu nagraliśmy film o tym, jakiego iPada kupić. Mówiłem, że najlepiej to w sumie najtańszego i zasadniczo nadal się z tym zgadzam. Od tamtego czasu wyszedł nowy tani iPad, który wygląda w sumie jak stary iPad, tylko ma nowszy procesor. Apple A12 zamiast Apple A10, czyli jest szybszy. No i właśnie zastanawiałem się, czy nie nabyć tego iPada, bo chciałem mieć po prostu w domu dwa iPady. Jeden dla mnie, drugi dla mojej narzeczonej. Ale uznałem, że ten sprzęt w sumie by mi pasował, tylko nie pasowałoby mi jedno, że miałby za mało pamięci. No bo ten zwykły iPad w podstawowej wersji ma jedną wadę, co prawda kosztuje 1599 zł, ale ma tylko 32 GB pamięci. A jeżeli chcemy tej pamięci więcej, 128 GB, to już musimy za tę przestarzałą konstrukcję zapłacić ponad 2000 zł. To jak mam zapłacić bodajże 2099 zł za starego iPada, no to może lepiej zapłacić 2899 zł za iPada, który będzie znacznie, ale to znacznie lepszy. No i właśnie to zrobiłem. I co prawda model ten nie ma 128, a tylko 64 GB pamięci, ale pod innymi względami jest znacznie, ale to znacznie lepszy od zwykłego iPada i już tłumaczę czemu. Bo tak naprawdę mamy tutaj do czynienia z iPadem Pro. Jeżeli korzystaliście z iPada Pro albo widzieliście, no to wiecie, o co chodzi. Nawet zresztą wystarczy spojrzeć. To jest po prostu iPad Pro, te same ramki, generalnie ta sama obudowa. Mamy tutaj też bardzo szybkie podzespoły, bo najnowszy procesor z najnowszych iPhone'ów Apple A14, mamy 4 GB RAMu, więc to jest naprawdę szybka konstrukcja i od iPadów Pro różni się zaledwie kilkoma rzeczami. No i przed chwilą powiedziałem, że te ramki są takie same jak w iPadzie Pro, ale to troszeczkę nieprawda, bo mamy taką samą obudowę, ale tutaj mamy ekran 10,9 cala, a iPad Pro ma 11-calowy ekran, więc ta różnica nie jest duża, bym powiedział, że wręcz niezauważalna, no ale mimo wszystko. Poza tym iPad Pro ma kilka aparatów i ma lidar do skanowania pomieszczenia, a tutaj mamy tylko jeden aparat i mi to absolutnie pasuje, ponieważ ja i tak w ogóle nie robię zdjęć iPadem. Przydaje mi się ten aparat wyłącznie do tego, jeżeli faktycznie to jest mi potrzebne w jakiejś grze na przykład, w jakimś Pokémon Go albo czymś, ale tak naprawdę to tego aparatu w ogóle mogłoby dla mnie tutaj nie być, ponieważ iPad to jest dla mnie maszynka do konsumpcji treści. Kolejna różnica to ekran, ponieważ w iPadzie Pro mamy świetny wyświetlacz z tą płynnością 120 Hz i on aż płynie, jak się z niego korzysta, no i tutaj tego niestety nie ma. Tutaj mamy standardową częstotliwość odświeżania 60 Hz, ale mimo to mamy bardzo dobre odwzorowanie barw. Ten ekran też jest odpowiednio duży, jest też odpowiednio szczegółowy, więc tak naprawdę nie da się tutaj na nic narzekać. Jednak jedną z największych zmian w iPadzie Air 2020 względem iPada Pro Także 2020 w sumie, jest fakt, że tutaj nie mamy Face ID. Kiedy podnosimy ten tablet, to on nas nie rozpoznaje i trzeba palec przyłożyć. Ale gdzie, skoro ramki cienkie, nie ma czytnika linii papilarnych? Otóż tutaj. Tutaj mamy ten czytnik linii papilarnych i muszę Wam przyznać, że póki co nie jestem do niego przekonany, bo przyzwyczaiłem się do tego, że w starym iPadzie mam przycisk widoczny i tak dalej. No pewnie to jest jakaś pamięć mięśniowa, ale tutaj mam problemy jeszcze. Tutaj jak tak trzymam, no to jeszcze, ale i tak muszę wysoko podnieść rękę. Jak tak korzystam, no to jest w sumie najlepiej, no bo sięgam palcem. Ale kiedy tak złapię ten tablet, a czasami tak się dzieje, no to jest miejsce już naprawdę dziwne. Więc póki co nie jestem fanem, może się przyzwyczaję do tego, może się nauczę, że ten tablet to muszę tak podnosić, albo co najwyżej tak. Nie wiem, póki co nie jestem fanem i żałuję tak naprawdę, że nie ma tutaj tego Face ID. A tak poza tym to jest bardzo dobry sprzęt. Jak już wcześniej mówiłem, ekran jest naprawdę fenomenalny. Podobają mi się też głośniki stereo, które jak na tablet są też bardzo, ale to bardzo dobre. Nie sposób tutaj na coś narzekać. Wydajność, jak mówiłem, no to już klasa prawie że najwyższa, więc podejrzewam, że ten tablet starczy na wiele lat, zwłaszcza że to jest tablet od Apple'a, a Apple dba o to, żeby te aktualizacje pojawiały się przez przynajmniej 5 lat, a ostatnio nawet w iPhone'ach ten czas został wydłużony do 6 lat. Więc myślę, że z tym iPadem zostanę naprawdę na długo. Skoro mówimy, że to jest Apple, że to jest iPad, to bardzo ważne jest też, że to jest w sumie jedyny tablet, którego warto używać. W sumie nie ten konkretny, ale generalnie iPad. Niezależnie czy to jest iPad Air, iPad Pro, tani iPad, to są jedyne tablety, na których oprogramowanie, większość oprogramowania wygląda tak, jak powinna, jest dostosowana do tych tabletowych proporcji, do dużych tabletowych ekranów. Niestety w przypadku tabletów z Androidem tego nie ma, więc jeżeli komuś miałbym powiedzieć, żeby wydał na tablet większe pieniądze niż 500, 600 czy tam 700 zł, no bo za tyle można kupić maszynkę do oglądania bajek dla dzieci. Jeżeli ktoś szuka porządnego tabletu, no to niestety nie ma zbyt wielkiego wyboru. Musi kupić jakiegoś iPada, tak jak ja. To, co mi się podoba w tym tablecie względem zwykłego iPada, tego taniego, to jest fakt, że nie mamy tutaj już portu Lightning, tylko USB-C, więc po prostu odpada mi jedna ładowarka, w sumie to jeden kabel. Mogę ten tablet ładować ładowarką od dowolnego nowoczesnego smartfona albo komputera, więc to naprawdę na plus. No i to nie jest produkt ekologiczny. Niestety, w tym przypadku Apple w ogóle nie dba o ekologię. Dramat albo nie, nie wiem, no wziąłem to pudełko grube, myślę watą wypchane albo gazetą, ale nie, tam jest ładowarka. Oni planety zaśmiecają. Nie wiem, jak oni śmią. Jak tak w ogóle można? iPhony fajne, ekologiczne, ładowarki nie ma. Jak ktoś chce, to stówę musi wydać. A tutaj z jakiegoś powodu to cholerstwo wcisnęli. Mam nadzieję, że w następnych iPadach się poprawią i one już będą ekologiczne, no bo przecież zależy nam na dobru planety, a nie na zyskach.
No i skoro jesteśmy przy tych portach, to w sumie mogę powiedzieć jeszcze, że nie ma tutaj wyjścia słuchawkowego, ale to się robi powoli standard. No i to było w sumie wszystko, co mamy do powiedzenia na temat nowego iPada Air 2020 po kilku godzinach korzystania z niego. Na pewno będziemy wracać do tego produktu. Nie wiem, czy przy okazji recenzji, bo w sumie co tutaj jest do dodania. To jest iPad, więc raczej będzie działać dobrze, ale na pewno zrobimy kolejne filmy na temat tego, którego iPada kupić, no bo trochę ta sytuacja się zmieniła ostatnio. No i już wybór między tanim, trochę droższym, a najdroższym iPadem nie jest taki prosty, właśnie z powodu tego modelu. No i standardowo na koniec, jeżeli film Wam się podobał, to proszę Was o łapkę w górę. Jeżeli film się nie podobał, no to niestety, ale łapka w dół. Poza tym proszę o kliknięcie w przycisk subskrybuj oraz kliknięcie dzwoneczka, żeby widzieć więcej naszych filmów. No i napiszcie w komentarzach, co sądzicie na temat tego iPada Air 2020. Fajny, niefajny, co lepiej kupić. Poza tym oglądajcie Spider's Web TV, czytajcie Spider's Web, odwiedzcie mnie na moim fanpage'u Kosiński Testuje na Facebooku, a poza tym widzimy się niebawem w kolejnych materiałach. Cześć!